Hej wszystkim, tu MaryKateAn, witam was bardzo serdecznie w dziewiętnastym odcinku Kwadratowych Wyzwań. Jak widzicie, słońce już powoli zachodzi i to będzie mi właśnie potrzebne do dzisiejszego wyzwania, o którym wam zaraz po drodze opowiem. A chciałam się pochwalić nową rzeczą. Tu, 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 tu. Mam stoliki ze złota! <laughs> Tak, nie ma jak stoliki nocne ze złota. No, na bogato. Dobra, to możemy już iść. Skoro się pochwaliłam <laughs> nowymi zdobyczami. Dzisiejszym moim wyzwaniem będzie zdobycie trzech e, pereł od Endermanów, Endermanów em, w ciągu dwóch nocy. I oczywiście bez umierania, także e, mam nadzieję, że mi się to uda, bo oni są dosyć mocni. Chyba na tym świecie nie mam ani jednej perły. Nie kojarzę, żeby mi się udało zabić jakiegokolwiek e, Endermana. Tak myślę. Chyba że ostatnio w jaskini, ale nie dropnął raczej perły. Tak, potrzebuję trzech. <laughs> W sumie potrzebuję dwóch, ale jedną chciałam dać do ramki, dlatego tak stwierdziłam, że trzy będzie fajnie wyglądało. Idziemy na moją polankę oczywiście do walki. E, ulubioną. <laughs> Powinien sobie tutaj taką drabinkę zamontować na tym. Muszę o tym pomyśleć. Tak, słońce zachodzi, będziemy wypatrywać e, wrogów. Dobra, zrobię sobie schody z dirtu. Mam nadzieję, że schody z dirtu nie przyciągną do mnie e, <laughs> dirtu wstydu. O, dobra. Potem sobie to przerobię jakoś. Będziemy stać i wypatrywać. Dwie noce. Ja stwierdziłam, że jedna to może być trochę za mało, bo różnie to bywa z pojawianiem się ich i nawet jeśli, no to różnie to bywa z tym, jak oni rzucają tymi perłami. No, dlatego tak. Wezmę sobie łuk może. A wezmę sobie, tutaj mam e, potkę, która może mi uratować tyłek. Znaczy w sumie ona chyba daje tylko dwa serduszka, ale ostatnio wiedźma mi ją dała, więc stwierdziłam, że sobie wezmę, to mi potrzebne. E, no i co? Szukamy. Na pewno pojawi się pełno innych potworów, które raczej... Tu jest cicho w ogóle. Nie będą mi ułatwiać sytuacji. E, no ale cóż. Hmm. No księżyc już dawno się pojawił. Szukam, gdzie oni wszyscy są. Zobaczcie, nie widzę nikogo złego. No, nic. Halo? Potworki. Dobra, zejdę. Ale tylko na chwilę. Tylko żeby się rozejrzeć. O, szkielet, okej, ale to nie jest mi potrzebne. Myślałam, że z góry może łatwiej wypatrzę takiego Endermana i mogłabym go do siebie zwabić. A, ble. Pa. Pa, pa. Co to za kolonia pająków? Jeszcze jeden. No, co?
Co wy tutaj z nieba spadacie? Ale przynajmniej sobie expa pozbieram. Tak, mam arbuzy, mam wołowinę. Arbuzy oczywiście na mniejszy głód, żeby nie marnować wołowiny, jakby mi brakowało tam pół serduszka czy coś. No dobra, gdzie jesteście? Tym, no inne moby mnie nie interesują za bardzo. Uuu, patrzcie, z mieczem. No nie, no ja chcę Endermany, zdecydowanie. Endermany. O, o, o. Są dwa, ale wolałabym pojedynczo. Będziemy się popatrzeć na... O nie! Pojedynczo nie wypaliło. Dobra, woda je rani. Chodźmy w stronę wody. Uuu. O, patrzcie, nawet tarcza chroni. Po nogach, po nogach. Jeszcze pająk, super. I palą się od mojego miecza. Au. Au. Tak się składa, że trochę mi jakby brakuje jedzonka. Nie wpadłam do dziury. Pito, pito! Nie, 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 nie. Nie ma jak uciekać do stawu. No tutaj nie przyjdą. Woda je boli. Świetnie, creeper, ale dobra, z połową serduszka. <laughs> No nie chodź tak za mną z tym dirtem. No nie, no musimy się zregenerować życie. Czekam pod wodą, no bo co mam zrobić? Nie pójdę w takim stanie i potka poszła. Bo coś do mnie strzela cudownie. O kurde, idź ty chainowy potworze. Dobra, no. Już trochę mu obra... No, spływanie wykańcza jednak. <laughs> Mimo wszystko tu jest najbezpieczniej. Okej, spró- spróbuję go po nogach, wiecie? Z wody. Aha, drugi przylaz. Dropnął? Jeden dednął, ale... Tam jest perła? Czy tu była gdzieś perła? Nie. Drugi chyba też umarł, bo słyszałam taki dźwięk. <gasps> Jest, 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 jest jedna. Dobra, to jeszcze tylko dwie, no. Na dwóch jeden dał perłę. A... W sumie ta woda to nie jest taki głupi pomysł. Jakby się mogło wydawać, nie? No nie przeszkadzajcie, ja tu próbuję sobie życie odnowić. Okej. A czemu tak jakoś głodna jestem po tych arbuzach? Trudno, zjem steka. Za szybko mi głód spada po arbuzach. Nie widzę kolejnych, to mnie trochę ma... Wiedźma, super. Chor... Nie! Nie! Nie te małe pierniki.
Jeszcze się zaczęłam palić od własnego miecza. Je. Nie, potrzebujemy innych istot tym razem. Czekajcie, wejdziemy sobie. Ta wiedźma mnie stresuje. Gdzie jest mój właśnie łuk? Tam jest jeszcze jedna, super. O, patrzcie, nie była na tyle inteligentna, żeby domyślić się, kto jej to... Schody to zły pomysł, nie? Drabina byłaby lepsza. Idź sobie. Idź. O nie. Prawie jak pigmeny w tym. No nie zrzucicie mnie z mojego punktu obserwacyjnego. A jednak, dobra, oddalimy się kawałek stąd. Od, od nich nie, nic nie dostanę tego, co potrzebuję. A, nie widzę. Chodzi za mną pająk. Wyraźnie słyszę jego dziwne dźwięki. O, jest! Zainteresujmy go swoją osobą. Au. <laughs> Ból, ból. Tak, walka z wody. Ej, kiedyś na to w sumie tak nie wpadłam. Dał perłę? O nie! Pająki pływają! Szczęście trochę wolniej ode mnie. Dał perłę czy nie dał? Powinnam sobie tę perłę trzymać tu, gdzie trzymam tę kość, żeby... Nie, nie dał chyba. Chyba że gdzieś tam leży, ale wydaje mi się, że nie. Dobra, no. Będziemy szukać kolejnego. Co zrobić? Niestety ten był skąpiradłem. Właśnie to tak dziwnie tam wygląda, nie? Jakoś nie wiem, mam wrażenie, że to dziwnie wygląda. Szkielety, zombiaki, kury, owce, creeper. Ała! Głód. Szkielet. Owca. Tak znika mi tutaj to, nie? Tak. Nie wiem, co mi się dzieje z tym terenem. Normalnie powinna być góra przecież. Nieważne. Porzućmy te dziwności. Czanki mi się coś jakoś dziwnie ładują w tym miejscu. A. Szkielety. Dobra, gdzie jesteście? Posępne postaci. Spróbujemy zajrzeć w to miejsce. A, wiedźma, nie, nie, nie. Nie o to nam chodzi. Mhm. Zombiak mnie goni. Trochę nieudolnie. Jak to zombiaki. Squidzik, owieczki. A...
No nie ma, już powoli się pierwsza noc kończy. Mam tylko jedną perłę. Mam nadzieję, że będę mieć y, większą część pereł po pierwszej nocy. Wiecie, że na przykład na tą drugą zostanie mi jedna. Strzelają do mnie. No nie no, może jeszcze jakieś się znajdzie. Dajcie spokój. Dajcie spokój. Nie strzelać. Nie jestem zainteresowana wami obecnie. A, no nie widzę żadnego. Tu jakiś taki dziwny pan. Hmm. O, jest, jest, jest jeszcze. Spróbujmy tego załatwić. Już się ranek robi, ale może jeszcze zdążę. Dawaj perłę. Au, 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 au. Gdzie on jest? Umarł, ale... Że tak powiem, nic mi nie dał w nagrodę. Dobra, no noc się kończy, także... E, myślę, że sobie pójdę jeszcze do domu po jakieś jedzenie i spotkam się z wami, jak będzie zachodziło słońce. Okej, już prawie, prawie... <laughs> Znaczy, no już niedługo będzie noc, ale zauważyłam, spójrzcie, że mam poważne braki w zbroi. Dlatego muszę sobie coś tu wybrać z mojej szafy. No, chyba to będzie lepsze wbrew pozorom. Breaking, protection, protection. A, może wezmę te protection? Także dobra, zbroję już mam, trzeba... O, dobra, jestem ubrana lepiej. Wszystko mi się zniszczyło, a nie mam diamentów. Znaczy mam tylko dwa, żeby sobie zrobić więcej, no także... Eee, trzeba będzie na jakieś diamenty na pewno niebawem się udać. Dobrze, no i możemy powoli iść na łączkę. Ale najpierw zaproszę Was na krótką przerwę na reklamę i po przerwie spotykamy się na łączce. <laughs> Okej, moi drodzy, witam po przerwie. Spójrzcie, w ogóle na tę noc zaplanowałam sobie wzięcie ciasteczek. <laughs> Zamiast arbuzów. Zawsze to jakoś weselej człowiekowi, jak ma przy sobie ciasteczko. A mam trochę tych ciasteczek, bo miałam kakao, także pomyślałam, a na tę noc wezmę sobie ciastka. Okej, poprzednio co udało się chyba ze czterech endermanów, z tego co kojarzę. I mam tylko jedną perłę. Mam nadzieję, że dzisiaj, dzisiejszej nocy, no powoli się robi, ale wolałam być tu wcześniej, wiecie, jakby się wcześniej pojawiali czy coś. Jeszcze mam jeden upgrade do zrobienia, więc przy okazji to zrobię. No mam nadzieję, że będę mieć takie szczęście i zdobędę te perły. To już widzicie, trochę mam słabszą zbroję teraz, ale no cóż. Tak będzie upgrade przy okazji mojego pięknego stanowiska. Przyniosłam sobie, spójrzcie, drabinki. Także zrobimy, zrobię, jak to zrobić? O, w sumie mogło być takie...
Ten. O, tak zrobimy. <laughs> Póki jeszcze... Póki jeszcze jest dzień. Ja bym to tak sobie, wiecie, po... powiększyła w ogóle tę platformę. W międzyczasie. Przynajmniej już jestem na miejscu. Jeśli się jakiś Enderman pojawi, to żaden nie powinien mi umknąć, tak kiedy brakuje ci kobla. No akurat mi brakuje kobla. Wykorzystałam bardzo dużo... No dobra, to na razie będzie tak nieforemnie. Eee, wykorzystałam bardzo dużo kobla na tą moją wieżę do alchemii. O, patrzcie, tutaj jest kobel. Znaczy, to jest jakiś pamiątkowy kobel? Nie jestem pewna. Dobra, robi się ciemno, robi się ciemno. Mam nadzieję, że będą zaraz tutaj... Najlepiej same Endermany, bez innych dziwnych przyjaciół. Będę mogła powiększyć moją super wieżę. Tup, tup, tup. Już widzę gwiazdki. Dobra, to wspinamy się i... i czekamy. Liczę, liczę że, że przynajmniej będę mieć okazję trochę więcej z nimi powalczyć, że po prostu yy, się nie zrespię trochę więcej niż poprzedniej nocy chociażby. Żebym miała więcej szans, że któryś mi da perłę. Dobra, już tutaj tak ładnie czerwono jest. Oh, Ten stres. Przestawię pochodnie. Nie mogę tak stać bezczynnie. O nie, spadła. Potem ją zbiorę. Dobra. No, może zrobię sobie tu jeszcze jakiś płotek albo inne udogodnienia. <laughs> Muszę nad tym pomyśleć. I, i o, są zombiaki już z tamtej stronie. Jak ja tego dziada nie lubię, czekajcie. Aha. No idealnie. Przecież ja nie... Uuu, marchewka. Ja się nie pomyślałam, że ten dołek może mieć taką funkcję <laughs> strzelniczą. Dobra, skupmy się na najważniejszym. Czy są gdzieś nasi długonodzy i długoręcy przyjaciele? A ty jeszcze tu jesteś. Okej. Mam nadzieję, że się spalisz. Rozejrzyjmy się dalej, bo stanie na tej platformie mnie stresuje. Mam wrażenie, że jak się będę ruszać, to mam większą <laughs> szansę jednak. No tak zawsze taki jasny punkcik, nie? Ała! Jeszcze ten. Muszę zjeść ciastko. Tam był, nie? To ta off. Nie, jest. Są dwa. I oba się wkurzyły. Świetnie. Idę w stronę mojego jeziora. Aaaa! Oni tak strasznie krzyczą. Czemu?
Aj, czekajcie, zdrowie mi się nie regeneruje. O nie, nie przeszkadzaj! Nie widzisz, że mam poważniejsze... O, jeszcze jeden! Nie, to ten sam. Myślałam, że to trzeci. Chyba muszę steka zjeść, bo... No, boli je ta woda. Jest, jest! Jeszcze tylko jedna. Daj mi, daj mi, proszę. No nie, no oczywiście. Byłoby tak pięknie, gdyby ten też dał perłę. Wtedy też chyba... Nie, wtedy drugi mi dał perłę, którego widziałam. Dobra. Jeszcze tylko jedna, no. I noc w sumie, no, trochę... Nie, trochę minęła, ale jeszcze nie tak dużo. Dobra, mam nadzieję, że będą. O, super. Inne brzydkie stwory. Please. One tak parami lubią chodzić, zauważyłam. O, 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 czy to jest taki fioletowy? Nie, to krowa. <laughs> Czemu się wydawało, że to jest taka fioletowa poświata od... A tam? Czy to też krowa? Hmm, teraz szukam, to mi się wszystko z nimi kojarzy. <laughs> Spalą się. Dobra, ciastko! Dajcie zjeść ciastko człowiekowi. Dobra, rozglądajmy się. No jeszcze tylko jedna perła. Słyszę pająki. Ała. Spadłam oczywiście z górki. Goni mnie jakiś pajęczak. O! Czy tu były te endermanowe... Jest! Czekajcie, żeby mi nie odszedł. No tu jestem! Gapię się na ciebie. Poszedł sobie. Gdzie on jest? Patrzyłam się na niego. Gdzie on jest? Ten mały to jest taki upierdliwy. Już on mi spokoju nie da. Gdzie on jest? Był tutaj, widziałam go. Gdzie się podziałeś? Gdzie on jest? Nie widzę, no. Nie widzę, jest ciemno. Nie no, mam nadzieję, że go zobaczę jeszcze. A jak nie jego, to innego. Czekajcie. Tup, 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 tup. A, mm, nie widzę go. Kurde, a już był. No, super, jakaś horda zombiaków. Marzyłam o tym, jest wiedźma. Creepery. W sumie poprzedniej nocy jeszcze ten, żaden creeper nie wybuchł, nie? Ja nie widzę.
A jak tu już był, to powinien gdzieś tu być w okolicy chyba. Super, tędy nie zejdę. No dobra. Pół serduszka poświęcimy. Au, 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 au. No please. Potrzebuję. Jeszcze tylko jedna perła. Znaczy w sumie no... Na skrzynki mi wystarczą dwie perły. Ale nie na zaliczenie wyzwania. To jest jakaś jaskinia. No niech on tu będzie gdzieś. Najlepiej dwa albo trzy. Super, znowu słyszę pająka. Au! Proszę państwa, proszę się nie pchać. Nie widzę, kurde. Są upierdliwe. Jak trzeba, to się nie pokazują. A jak nie trzeba, to mnie straszą. Ja będę chodzić w kółko. W nadziei, że jednak jakiś tu będzie. A... Halo? One... Tak, to może być taki spisek, wiecie, bo Endermany lubią podnosić dirt. <laughs> Więc może chcą, żebym dostała też dirt. Endermany przyniosły mi dirt i to dosłownie. Znaczy jeszcze nie, ale mogłoby tak być. Ale no jeszcze nie jest nic przesądzone, tak naprawdę. Też każda minuta to mniejsza szansa. No gdzie jesteście, wstręciuchy? Mhm. Jednak jakiś musiał wybuchnąć. Drugi. <laughs> Słyszałam. Szkoda, że nie zabrał ze sobą tego pająka na drugą stronę tego świata. Hmm. No kurczę. Krów się nie boję. Krowy się mnie boją. No please. Może postoję chwilę. Może wtedy się poje. Mm. Ładnie postoję, ale nie w tym miejscu. Jakoś dużo tych zielonych się zrobiło nagle. Kurczę, a już to jeden był. Nie ma, nie ma, nie ma. Dzień się robi. Ale dobra, nad ranem jeszcze się jakieś pojawiały to. Ja jeszcze wierzę w to, że jakiegoś zobaczę.
Może tam? W lesie? O nie. Nie ma żadnego. Powiem wam, że już czarno to widzę. Więc chyba jednak to z dirtem się sprawdzi. Wstrętne. Zabiłam kilku i tylko dwie perły. Dobra, no nic, potwory się już palą. To znak, że noc się skończyła. Więc spotkamy się w domku i powiesimy dirt na ścianę. Okej, jesteśmy już przed tabliczką hashtag dziewiętnaście łowca pereł i niestety tu, tu, tu brzydki dirt wstydu szpecący moją ścianę. Ale przynajmniej mam dwie perły na skrzynki, no nie ma tego złego. No niestety wyzwanie się jednak nie udało <laughs> dzisiejsze. Będę się już z wami żegnać, ale mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Przynajmniej nie umarłam, a chwilami było blisko. Do zobaczenia w kolejnym z kolejnym wyzwaniem. Pa, pa!